Co to jest? Jakiś hymn Katowic?
Hejnał.
Czy mam stanąć na baczność? Dy, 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 dy. Przyjechałam do Katowic, żeby wziąć udział w najlepszym wyścigu fitness na świecie. Ale zaraz, powiecie, Marta, przecież to już było. Tym razem jednak będzie zupełnie inaczej, bo podnosimy stawkę. Będę musiała pokonać ten dystans w godzinę piętnaście minut i oceniam swoje szanse na pięćdziesiąt procent. I co najważniejsze, jeśli mi się nie uda, będę musiała zrobić coś, czego nie zrobiłabym chyba nawet po to, żeby uratować swojego męża z otchłani piekieł, czyli zjeść sernik z rodzynkami. Jeśli chociaż trochę mnie znacie, to wiecie, że jest jedna rzecz na świecie, której ja nienawidzę i są nią rodzynki. Nie wiem, czy uda mi się w ogóle przełknąć ten sernik, ale będę musiała, jeśli nie przebiegnę tego w określonym czasie. Hyrox to nie są żarty. Hyrox to wyścig, który łączy bieganie z ćwiczeniami funkcjonalnymi. Najpierw biegniemy przez kilometr, potem robimy ćwiczenie i powtarzamy to osiem razy. Każde ćwiczenie jest inne, więc trzeba być przygotowanym na różne wyzwania. Wśród stacji z ćwiczeniami mamy takie ruchy jak pchanie sań, ciągnięcie sań, burpees ze skokiem w dal, jakby samo burpees nie było za łatwe, wypady z workiem, wallballe, czyli rzucanie z przysiadu wielką, ciężką piłką do góry, skierk, czyli tak zwany narciarz oraz wiosłowanie. Pokonanie takich zawodów w godzinę piętnaście to jest nie lada wyczyn, bo gdybym zrobiła taki czas w Warszawie na swoim pierwszym starcie, to zajęłabym pierwsze miejsce i przygotowywałabym się teraz do Mistrzostw Świata w Hyroxie. Od września wkręciłam się na maksa w ten sport tak bardzo, że zamówiłam sobie nawet plecak, który zobaczyłam gdzieś na zawodach, żeby mieć taki sam jak wszyscy inni Hyroxowcy. Dzisiaj startuję o godzinie piętnastej czterdzieści, a później będę w roli kibica, ponieważ w tych zawodach startują trzy sztafety, które będą reprezentowały całą społeczność drużyny Codziennie Fit. E, zmagania sztafet będziecie mogli potem zobaczyć na moim Instagramie, a dzisiaj będziemy mocno za nie trzymać kciuki. Te zawody są całkiem spore, więc chodźcie zobaczyć, jak to wygląda w środku. Ja właśnie idę się zarejestrować i będę już oficjalnie zawodniczką w Katowicach. Dobra, zawsze jest ten stres, czy mam swój bilet, ale mam bilet.
Pani wchodzi na godzinę piętnastą czterdzieści i ma pani numer osiemnaście. I to jest godzina i to jest numer.
Dobra, dobra. Mam ścisnąć.
To już się nie rozluźni.
No dobra, jestem już po rejestracji, więc mogę wejść na teren zawodów i zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo wygląda dużo bardziej epicko niż w Warszawie. Ten budynek jest przepiękny i robi ogromne wrażenie. Jestem ciekawa, czy robi też wrażenie na osobach, które przyjechały do Polski na te zawody, bo wiem, że zazwyczaj te zawody odbywają się na różnych takich halach, wiecie, tego typu sprawy są bardziej surowe klimaty, więc tu jest tak jakby luksusowo.
<laughs> Więc jest strefa medalowa, a tutaj idziemy do strefy, gdzie można się relaksować po zawodach. Leżaczki i zgon. Ale mnie bardziej interesuje coś innego. Chcę zobaczyć, jak wygląda sam teren zawodów. Wygląda to wszystko turbo profesjonalnie. Już w Warszawie było super, ale tutaj jest jakby kolejny poziom wyżej, naprawdę. Piwko? <laughs> Żartuję. Myślę, że oglądaliście mój film o alkoholu. Potencjalnie każda ilość alko może być dla Ciebie szkodliwa. Idziemy teraz przez strefę sklepową i nie wiem, czy wiecie, ale Puma ma całą kolekcję we współpracy z Hyroxem. Można sobie kupić takie ubrania. Są? O, są moje plecaki, a ja już mam. <laughs> A tu jest ta kolekcja Puma. Są leginsy. Mam te leginsy, tylko właśnie zwykłe. Spodenki, topy. Ej, ten top ładny. Uuu, to też ładne. Mmm, bo ktoś tu zrobi zakupy później. Tu mamy też strefę kolejną regeneracji, gdzie można odpocząć nogą. Będę chciała to koniecznie przetestować po moim biegu. Wszyscy jak się regenerują. Gotowy przed? Ale jesteś umięśniony.
Ty, nie zachwycaj się za bardzo!
On ma żonę. Piotrek, jak myślisz, w jakim czasie przebiegnę?
Godzina dziesięć. Nie ma innej opcji.
Nie ma innej opcji, dobra. I wchodzimy na teren zawodów. Będzie głośno. Idziemy zobaczyć, czy istnieje strefa startu, bo to jest jak na lotnisku. Jak przyjeżdżasz na lotnisko, to musisz zobaczyć, czy jest twój gate i wtedy można iść siku, można jeść, ale trzeba najpierw sprawdzić, czy istnieje. Więc tak samo sprawdźmy, czy istnieje start. Jest. Znalazłam. Można iść siku. I tutaj oprócz szatni mamy też strefę rozgrzewkową, gdzie można sobie zrobić totalną rozgrzewkę, przygotować się do startu i odpowiednio nastawić. To teraz idziemy na strefę kibica i na strefę całych zawodów, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda.
Będziemy kibicować, cześć!
Cześć! O. Jak myślisz, w jakim czasie przebiegnę? Ostatnio miałam godzinę dwadzieścia cztery.
No to godzinę dwadzieścia.
Godzinę dwadzieścia.
Będę trzymać kciuki.
Dobra, dobra, dzięki.
<laughs>
Dziękuję ci bardzo. Na przejściach trzeba bardzo mocno uważać, bo przechodzimy przez moment, gdzie zawodnicy biegną. Więc trzeba to zrobić tak, żeby im nie przeszkadzać. Najgorsze są osoby, które wbiegają ci na tor i psują twój wynik. Jak myślisz, w jakim czasie pokonam? Ostatnio miałam godzinę dwadzieścia cztery.
Pokonasz? Godzinę trzy.
O kurde!
Nie, myślę, że z piętnaście minut to na pewno urwiesz, jak nie lepiej.
Dobra, i teraz można iść. Strefa kibica łączy się ze strefą ćwiczeniową. To znaczy, tu kibicujemy, ale tu już na przykład ludzie normalnie wykonują ćwiczenia. Idziemy jeszcze w jedno miejsce, w strefę Pumy.
Jeszcze trochę i czasu
Tutaj mamy strefę, gdzie można zmierzyć swój czas i wygrać nagrody. Można też przymierzyć buty.
W jakim czasie przebiegnę dzisiaj? Ostatnio miałam godzinę dwadzieścia cztery.
Godzina osiemnaście.
Poniżej na pewno godziny dwadzieścia.
Godzina dwadzieścia.
Godzina dwadzieścia.
Poniżej godziny na pewno. Godzina piętnaście.
Godzina piętnaście.
Godzina czternaście.
Godzina dziesięć.
Godzina piętnaście. Trzymam kciuki, jestem tutaj z tobą.
Dobra.
Marta, Marta, będę tak krzyczeć i dopingować Marteczkę. To się jeszcze tworzy, więc to nie jest skończony transparent.
In progress.
In progress.
Staram się uspokoić nerwy i dobrze rozgrzać. To, co mi bardzo pomaga, to robienie tej samej rozgrzewki za każdym razem. Sprawia, że się uspokajam. Że wiecie, odhaczam wszystkie punkty w głowie. Teraz mam stres.
Stojąc na starcie i czekając, aż wreszcie zacznie się finalne odliczanie, miałam w głowie dwie myśli. Pierwsza, kompletnie nie mam pojęcia, jak mi pójdzie. I druga, czy możemy już proszę zacząć, bo chcę mieć to jak najszybciej za sobą. Wyliczyłam, że żeby osiągnąć wymarzony wynik, muszę pokonywać każdy kilometr biegu poniżej pięciu minut i trzymać to tempo jak najdokładniej. Oczywiście chciałam też szybciej zaliczać stacje, ale ten bieg wydawał się kluczowy, żeby uniknąć sernika z rodzynkami. Kiedy ruszyliśmy, byłam tak niesiona mnóstwem okrzyków, kibicowaniem, takim poczuciem, że wreszcie, wreszcie nadszedł ten moment, na który tyle pracowałam, że wystrzeliłam jak z procy. I o ile ta szybkość mnie bardzo cieszyła, to już po pierwszym okrążeniu czułam, że męczy mnie to bardziej niż powinno. Dobiegłam do skiergów i zaczęłam działać. Ludzie wołali Marta, Marta, jak szaleni, było strasznie głośno, a ja próbowałam się ostudzić i nie dać się ponieść emocjom, bo akurat w tej stacji lepiej robić to równo niż szybko, żeby się nie wypalić. Na ekranie widziałam, że utrzymuję dobre, spokojne tempo, ale kiedy byłam już bliżej końca, czułam, że perspektywa dalszego wyścigu mnie przeraża i to strasznie. Hyrox ogólnie może przerażać, ale po tygodniach przygotowań, kiedy na pierwszej stacji zaczynasz myśleć, że chyba nie dasz dzisiaj rady, to nie jest dobra wiadomość. Gdy pokonywałam drugi kilometr, próbowałam sobie odnaleźć jakąkolwiek energię, bo czułam, że moje ciało jest jakieś ociężałe. Pomyślałam sobie, że to moja głowa próbuje mnie po prostu sabotować. Dobiegłam do sań, zaczęłam pchanie i było bardzo ciężko.
Dużo ciężej niż w Barcelonie. A miało być lżej. I pomyślałam sobie wtedy, Marta, jesteś w totalnej dupie. Przeszłam do trzeciego biegu i zapętliła mi się w głowie myśl, weź zrezygnuj, przestań. Bolały mnie nogi, bolały mnie łydki, czułam się, jakbym nie miała już żadnego paliwa w baku i perspektywa kolejnych stacji była jak wizja z horroru. I pomyślałam sobie, że przecież mogę zejść z trasy, wiecie, powiedzieć, że boli mnie noga i odpuścić. No ale potem wybiegłam za zakrętu i zobaczyłam kibiców. I sytuacja patowa. Ludzie przyjechali z innych miast specjalnie na moje zawody, żeby mi kibicować. Zrobili transparenty, mają megafon, balony. I ja mam zejść i powiedzieć, że boli mnie noga? Nie ma opcji. Stwierdziłam, że biegnę niezależnie od wyniku. Ciągnięcie sań nie było aż takie złe i odzyskałam trochę werwy, że może jeszcze jednak jest nadzieja. Ale wróciłam do biegu i dotarło do mnie, że jeszcze jedna stacja, która mnie stresuje przede mną. Burpees. Przekroczyłam numer cztery, zeszłam do pierwszego skoku i poczułam, że moje ciało czuje się już jak po dwóch Hyroxach, a ja jestem dopiero w połowie zawodów. Nie rozumiałam, co poszło nie tak. Przez dwa miesiące wstawałam z rana, szłam na trening, zrobiłam kawał dobrej roboty, suplementowałam się, jadłam zdrowo, byłam na ładowaniu węglowodanami, czyli dietetycznie też nie było możliwości, żeby ta energia tak spadła w trakcie biegu. O co chodzi? Co się dzieje? Burpees, które zazwyczaj są moją specjalnością i na poprzednich dwóch startach nie sprawiały mi żadnego problemu, dzisiaj szły jak krew z nosa. Wracając do biegu i próbując przyspieszyć, poczułam, że ja nie mam z czego. Nie mam jak. Minęłam mojego Patryka, który krzyczał: masz super czas! A ja wiedziałam, że się myli i że z tego nic nie będzie. Kolejne stacje pokonywałam już mechanicznie, bez większego myślenia, ale za każdym razem to powrót do biegu był najgorszy. Byłam tak styrana, że nawet mijając kibiców nie potrafiłam wykrzesać z siebie na tyle energii, żeby się do nich uśmiechnąć, podziękować za to kibicowanie. Coś, co miało być moją bramką do świetnego czasu, szło mi totalnie beznadziejnie. Nie potrafiłam utrzymać nawet średniego tempa, które już może nie zapewniłoby mi rekordu, ale byłoby w miarę żwawe. Dobiegając do ostatniej ósmej stacji, gdzie były wallballe, czułam, jak mentalnie się poddaję. Jaki jest sens? Tylu ludzi kibicuje, tyle czasu na treningach, a wszystko po to, by nic nie osiągnąć. I wtedy przypomniałam sobie jedną rzecz. Rozmawiałam przed startem z Patrykiem o tym, że chcę dać z siebie sto procent, żeby potem nie żałować. Zacisnęłam zęby i wzięłam się do roboty. Połowy wallballi? Nawet nie pamiętam. Pamiętam tylko, że byłam tak wściekła pod koniec, że robiąc ostatni rzut, walnęłam piłką o ziemię i na ślepo dobiegłam do mety. Zatrzymałam się, czułam, że jestem okropnie zmęczona, przetyrana totalnie, ale w głowie miałam tylko jedną myśl. Co się właśnie stało i dlaczego?
Słuchajcie, gdziekolwiek nie jesteście na naszej drodze, results in kategorii Men Double Pro.
Nie mam pojęcia, co poszło nie tak. Jestem totalnie zaskoczona, bo dałam z siebie sto procent. Wydaje mi się, że na żadnym momencie nie mogłam niczego zrobić szybciej, a moje ciało mnie po prostu zawiodło. I to boli. Zwłaszcza jak człowiek się przygotowywał dwa miesiące. Wszystko zaczęło się dobrze, bo pierwszy bieg poszedł mi całkiem sprawnie, tak samo jak Skierk. Wybiegłam i pomyślałam sobie, idzie mi dobrze, mam super czas. Zrobiłam kolejne kółko i to, co zauważyłam od razu, to to, że strasznie ciężko mi się biegło, strasznie ciężko mi się wykonywało każde ćwiczenie. Wszystko było dla mnie takie mega, mega po prostu ciężkie do zrobienia. Nawet ciężko mi to opisać. To nie było takie ćwiczenie jak na przykład w Barcelonie, że po prostu, wiecie, miałam dużo energii, nie miałam w ogóle energii, nie miałam w ogóle energii. Jakbym była w jakimś innym ciele, a nie swoim. No i potem przyszły sanie. Każdy krok, każde pchnięcie sań, wszystko, co robiłam, wymagało ode mnie jakiejś ogromnej ilości energii. Wcześniej takich sytuacji nie było i mimo tego, że dawałam z siebie sto procent, to nie było takiego rezultatu, jakiego, jakiego bym oczekiwała. Jak skończyłam pchać sanie, wybiegłam z powrotem na strefę do biegu, to miałam cały czas tą samą myśl w głowie, że ja powinnam zejść, zrezygnować, nie ukończyć tego biegu, bo nic z tego nie będzie, bo ja po prostu czuję, że moje ciało ma mnie w dupie. Mam je kompletnie w dupie. I jedyne, co mnie powstrzymało przed tym, żeby nie zejść i naprawdę po prostu nie zrezygnować z tych zawodów, było to, ile ludzi przyszło specjalnie dla mnie do Katowic kibicować mi na trasie. Było mnóstwo tych ludzi. Słyszałam ich krzyki, widziałam ich twarze, widziałam ich taką pełną nadziei mimikę. I mówię sobie, dobra, spróbuję zrobić to najlepiej, jak potrafię, ale to każda minuta tych zawodów to była jakaś pieprzona walka. Każda. Jestem, po prostu nie wiem, co się stało. Mam wrażenie, że ciało, moje ciało mnie oszukało i już dawno się tak nie czułam. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że ja nie wiem, gdzie ja popełniłam błąd. Wydawało mi się, że zarówno pod kątem przygotowania treningowego, dieta, spanie, wydawało mi się, że wszystko zrobiłam dobrze, ale mój wynik i to, jak źle mi poszło w drugiej połowie Hyroxa, jasno wskazuje, że popełniłam gdzieś błąd i ten błąd był duży i dzisiaj za niego zapłaciłam. Fajnie się tworzy materiały, kiedy wszystko wychodzi i kiedy wszystko idzie nawet lepiej niż się myślało, albo zgodnie z twoim planem, ale dużo gorzej, kiedy ustawiasz sobie poprzeczkę
i chcesz i wiesz, że stać cię, bo ja, wiecie co? Ja tak naprawdę gdzieś tam w głębi mnie, ja wiem, że mnie stać na tą godzinę piętnaście, mnie na to stać. Ja widzę, jak inni ludzie to robią, widzę, w jakiej oni są formie, wiem, że ja trenuję pół swojego życia i wiem, że mnie na tę godzinę piętnaście stać. I nie mam pojęcia, co się stało. Nie mam pojęcia, ale się dowiem. Przeanalizuję sobie swoje dane z biegu, zobaczę, gdzie popełniłam błąd i wyciągnę wnioski. Fakt jest jednak taki, że będę musiała zjeść ten pieprzony sernik z rodzynkami i najgorsze w tym wszystkim jest to, że będę go jadła na smutno. Nawet nie mogę powiedzieć, wiecie, że jestem sobą e, rozczarowana. Mogłabym być sobą rozczarowana, albo mogłabym być na siebie zła, jakbym e, dobiegła na metę i po prostu czuła, że mogłabym biec jeszcze godzinę. Nie, ja dobiegłam na metę i byłam zniszczona. I jest mi po prostu przykro, że moje ciało mnie tak oszukało. Ale muszę wziąć się w garść i to ogarnąć. Jesteśmy dwie doby po zawodach, a ja jestem najbardziej <laughs> nieszczęśliwą osobą na świecie, mającą przed sobą sernik. Specjalnie byłam dzisiaj w cukierni, kupiłam sernik z rodzynkami. Brzydziłam się sama sobą, że muszę o to zapytać. Zobaczcie, jest tutaj obrzydliwa, wielka rodzynka. Ale słowo się rzekło, nie udało mi się zrobić czasu, więc będę musiała go zjeść. I przy okazji przeanalizujemy, co poszło nie tak. Bo po tych dwóch dobach już wiem. Przygotowałam sobie wodę, przygotowałam sobie kawę, bo nie jestem pewna, jak moje ciało na-, zareaguje na te obrzydliwości. Ten pomiot szatana, czyli rodzynki. I zaczynamy. Najpierw z tą rodzynką. <laughs> Nie chcę tego robić. Naprawdę mnie to tak brzydzi. Szybko przełknąć. O Jezu, została. No dobra. To co do cholery poszło nie tak? Usiadłam sobie na spokojnie, przeanalizowałam moje czasy, przeanalizowałam też moje tętno, ponieważ biegłam e, z paskiem na klatkę, więc mam bardzo dokładne tętno z całych zawodów. I doszło do mnie to, jakby ktoś mnie walnął normalnie patelnią w głowę. Poszło mi tak źle na tym Hyroxie, bo byłam przetrenowana. Wiecie, ja wyolbrzymiam, ja mam nerwicę, więc wymyślam sobie zawsze milion problemów, które się pojawiają. Nitka, chcesz sernik? Nie, nie tam. Wymyślam milion powodów, które gdzieś tam mi e, mają przeszkodzić albo które mają się stać, jakieś katastroficzne rzeczy. Nitka!
Nie kupujcie sobie kota. Ja już tak naprawdę trzy, dwa, dwa, trzy tygodnie przed startem czułam, że coś jest nie tak i czułam, że coś jest off. Ale kładłam to na karb mojej nerwicy i coś mi śmierdziało, ponieważ e, bardzo często podczas treningów czułam, że się nieodpowiednio regeneruję. To znaczy, miałam dwa dni przerwy, e, zaczynałam znowu trening, bolały mnie dalej nogi, mimo tego, że miałam dwa dni kompletnie bez ruchu, leżenia na kanapie. Zaczęłam wybudzać się w nocy, zaczęłam mieć bardzo, bardzo, bardzo mało motywacji i zwalałam to troszkę też na zimę, no bo ciemno, zimno, nie fajnie, więc wiadomo, że się nie chce. Ale to chyba było coś większego, ponieważ nie chciało mi się robić żadnego treningu i robiłam je zawsze na ostatnią chwilę, jak już naprawdę musiałam, jak już gdzieś tam czułam, że po prostu zaraz mi się skończy dzień, po prostu muszę to zrobić. Przerwa na sernik. Patrzę, czy tu dziś jeszcze są rodzynki. Są. O mój Boże, jest, jest obrzydliwa rodzynka. Daj, daj. O! Obrzydliwe. I gdzieś tam z tyłu głowy kołatało mi się to, że może troszkę przesadziłam z intensywnością treningów i może zaczynam być przetrenowana, ale stwierdziłam, nie, to na pewno nie to. Przecież liczba dni z regeneracją się zgadza, liczba dni beztreningowych się zgadza. Nie mam tak dużego obciążenia godzinowego treningami, to nie jest tak, że trenowałam całe dnie, więc wszystko rozstawiłam tak, jak powinno być, zgodnie ze szkołą, więc niemożliwe, żebym była przetrenowana. I dopiero start w zawodach i to, jak do dupy czułam się w trakcie całego biegu, uświadomiło mi, że tak po prostu się stało. I rzeczywiście gdzieś tam przesadziłam w którymś momencie i byłam przetrenowana. I teraz, przetrenowanie ma różne oblicza. Można się przetrenować po prostu ćwicząc za dużo, tak? Jest za duża liczba godzin, za dużo tego obciążenia i po prostu przez to też ciało nie daje rady. I to nie jest case w moim przypadku. Pilnowałam, żeby spać, pilnowałam, żeby odpowiednio jeść, więc pod tym względem raczej nie mogę sobie nic zarzucić. Ale można też się przetrenować przez intensywność treningów. Czyli jeśli mamy za dużo intensywnych treningów na wysokim tętnie, jest to coś, co bardzo obciąża układ nerwowy i ja Wam o tym powtarzam od lat, ale złapałam jakiś taki dziwny stres trzy tygodnie przed zawodami, trzy cztery tygodnie przed zawodami. Zaczęłam dowalać coraz więcej tych treningów o wysokiej intensywności, no bo przecież zaraz Hyrox, więc już teraz jest ten moment, żeby docisnąć, bo mam tylko trzy tygodnie, żeby docisnąć i to się źle skończyło. To się skończyło przetrenowaniem układu nerwowego, a w rezultacie brakiem formy, brakiem siły i myślami, że chcę po prostu zejść co chwila w trakcie tego Hyroxa. Kolejna część rodzynek. O mój Boże, tu wyszła sama. Czemu one są takie duże? Dlaczego? Dlaczego ktoś to robi?
Eee! Obrzydliwe. Bardziej obrzydliwe niż Hyrox. I z jednej strony jestem troszkę na siebie wściekła, że dwa miesiące przygotowań poszły jak krew w piach, ale z drugiej strony dużo mnie to nauczyło i ten start może nie był moim najlepszym startem, ale nauczył mnie najwięcej. Przeanalizowałam sobie to wszystko, wiem, co muszę poprawić, wiem, gdzie popełniłam błąd i startuję dwudziestego kwietnia w Berlinie, mając nadzieję, że tym razem wszystko pójdzie dobrze i nie będę musiała jeść tego obrzydlistwa. Kto to w ogóle wymyślił? To chyba mój mąż. Kolejna rodzynka. Ja pieprzę. Na samą myśl mi się żygać chce. Wnioski są dwa. Pierwszy z nich: muszę odpowiednio teraz rozplanować obciążenie i nie przesadzać z intensywnością treningów, żeby nie doprowadzić do takiego przetrenowania dwudziestego kwietnia w Berlinie. Druga rzecz, zdecydowanie muszę popracować jeszcze więcej nad bieganiem i nad tempem mojego biegu, i nad tym, żeby to tempo utrzymać, więc to będzie coś, na czym najbardziej się skupię w trakcie tych przygotowań. I trzecia rzecz, muszę zrobić tą redukcję. Przed tymi zawodami w Katowicach też planowałam zrzucić około dwóch kilogramów, żeby po prostu lepiej się biegło, ale w trakcie, jak oglądacie moje vlogi, to wiecie, zostałam zdiagnozowana na SIBO, leczyłam żołądek, ta dieta była bardzo eliminacyjna i ja po prostu też napisałam mojemu dietetykowi, że ja nie dam rady jednocześnie być na redukcji, jeszcze nie jeść glutenu, nie jeść laktozy, nie jeść tego, nie jeść tamtego, bo po prostu czuję się bardzo, ja nienawidzę zakazów i ja tylko czułam, że myślę tylko o jedzeniu i o tym, żeby, wiecie, coś tam zjeść. Ta dieta po prostu w ogóle nie wychodziła i skupiłam się na tym, żeby uzdrowić żołądek i uzdrowić jelita, a jeśli chodzi o redukcję, stwierdziłam, że to nie jest ten moment, ale jednak ta masa ciała też jest ważna w trakcie zawodów i im więcej ważymy w trakcie takich wydolnościowych zawodów, tym gorzej, bo tym więcej trzeba trzymać. I z jednej strony, wiecie, ja też trochę przybrałam masy mięśniowej, więc teoretycznie to dobrze, tak? Zawsze słyszymy, że im więcej mięśni, tym lepiej, ale mięśnie też potrzebują więcej tlenu, mięśnie potrzebują więcej energii. <laughs> Więc pod kątem wydolnościowym nie jest to najlepsze rozwiązanie, dlatego będę próbowała do kwietnia, do Berlina troszkę zbić tą wagę, żeby troszkę mniej ważyć, bo myślę, że to też pozytywnie wpłynie na mój wynik. I co? Zobaczę, czy jest ostatnia rodzynka. Zjem jeszcze tą. Słowo się rzekło. Na zdrowie. Mm.
I to chyba tyle. Dziękuję Wam bardzo za wsparcie, dziękuję Wam za kibicowanie online i offline, także na zawodach. Mam nadzieję, że mimo wszystko Was nie zawiodłam i chciałam też to nagrać, żeby Wam pokazać, że sport ma różne oblicza i można naprawdę dobrze się przygotowywać, można być gdzieś tam zdyscyplinowanym, coś robić, ale i tak się popełnia błędy. Ten nie popełnia błędów, kto nic nie robi, więc w sumie staram się mieć takie pozytywne nastawienie do tego, wstałam z taką dużą motywacją i wiem, że za osiem tygodni rozwalę ten Berlin. A jak nie, to i tak nigdy Wam nie obiecam więcej, że zjem sernik z rodzynkami, bo było to najgorsze gastronomiczne doświadczenie w moim życiu. To co? Dziękuję Wam za wspólne oglądanie i widzimy się niedługo na moim kanale. Hejo!